Ale no to każdy weźmie, ile tych śmieci jest.
Ale to większość ludzi też pozbierało śmieci, one leżą godzinę.
Piłka do siatkówki. No te piłki świadczą o tym, że zalew pełni funkcję rekreacyjną.
Cześć, powiedz mi, ty dzisiaj masz czas?
Szkoda, że leżą tu od zeszłego sezonu. To popularne łowisko. Tutaj ktoś sobie rozmontował siedzenie z samochodu i tak ono sobie leży już któryś sezon. Kolejne łowisko. Tu mamy dowód na to, że w ubiegłym roku była niezła impreza. Proszę. Kolejne popularne łowisko. Widzimy pana polującego na karpie, a nieopodal małe wysypisko.
Co będzie? W telewizji czy, czy w gazecie?